Złoto jest z pewnością jednym z najcenniejszych metali szlachetnych na Ziemi. Złoto wykorzystywane było już w starożytności i służyło jako materiał, z którego wybijano monety. Dziś mamy z nim kontakt np. w wyborach jubilerskich czy w niektórych podzespołach naszych komputerów. Jednak skąd ono się tam znalazło? Najłatwiej można by odpowiedzieć na to pytanie, że wydobywamy je w kopalniach i jest cała masa ludzi zajmująca się tym. I jest to prawda, jednak aby można było je wydobywać, musi się ono tam w jakiś sposób znaleźć. A w jaki? Tego dowiecie się w tym materiale. Aby mogła powstać złota obrączka, musi zajść kilka bardzo ważnych czynników i przede wszystkim musi upłynąć bardzo dużo czasu. Zacznijmy jednak od początku. Gwiazdy to obiekty, w których wnętrzu zachodzą procesy fuzji termojądrowej. Polega ona na przemianie wodoru w hel i kiedy to zjawisko zachodzi, gwiazda jest w najstabilniejszym etapie swojego życia. Jednak ciekawiej zaczyna się robić w momencie, kiedy w gwieździe kończy się wodór, a hel, który powstał, zaczyna przemieniać się w kolejne cieńsze pierwiastki, np. tlen, węgiel i tak dalej, aż do żelaza. W momencie, gdy jej jądro składa się z żelaza, wtedy gwiazda zapada się i umiera w spektakularnym wybuchu zwanym supernową. Jednak nie każda gwiazda może przyczynić się do powstania złota. Tutaj potrzebna jest nam gwiazda o masie w okolicach 10 mas Słońca, dzięki temu po jej wybuchu pozostanie gwiazda neutronowa, czyli gwiazda wielkości miasta o masie Słońca. Jednak to nie wystarczy. Aby mogły powstać pierwiastki złota, musi zajść inne, jeszcze rzadsze zjawisko. Mianowicie potrzebna nam jest kolizja dwóch gwiazd neutronowych. Dlatego gdy w układzie podwójnym znajdują się dwie bardzo masywne gwiazdy i gdy obie z nich wybuchną, nie niszcząc tym samym układu podwójnego, stając się gwiazdami neutronowymi, rozpoczyna się proces, w którym owe gwiazdy zaczynają zbliżać się do siebie, dążąc tym samym do zderzenia, a co za tym idzie do kolejnej eksplozji, którą tym razem nazywamy kilonową. Jedną z takich eksplozji odkryliśmy w 2017 roku. Obserwatoria fal grawitacyjnych odkryły sygnał od zderzających się gwiazd neutronowych. I to w tym momencie tworzy się złoto, ale nie tylko, oprócz tego powstają pierwiastki takie jak chociażby platyna. Eksplozje te rozpraszają po wszechświecie bogaty w metale pył, z których później formują się systemy planetarne. Ziemia podczas formowania się składała się z płynnej magmy. W czasie procesu stygnięcia najcięższe pierwiastki, w tym też złoto, tonęły jej wnętrzu. Złoto, które obecnie znajduje się w płaszczu i skorupie ziemskiej, dotarło na Ziemię znacznie później, w okresie tzw. Wielkiego Bombardowania, kiedy w Ziemię uderzył meteoryt o masie sięgającej do 1% masy Ziemi, który zawierał m.in. złoto.
Złoto występuje jako samorodki lub ziarna w skałach litych, żyłach i osadach aluwialnych. Szacuje się, że do końca 2017 roku w całej historii zostało wydobytych 190 tysięcy ton złota. Natomiast do największych producentów złota należą Chiny, gdzie wydobycie w 2016 roku sięgło do 455 ton, natomiast drugie miejsce należy do Australii, a trzecie do Rosji. W Polsce natomiast złoto wydobywa się przy okazji wydobycia rudy miedzi i dokonuje się tego w okolicach Lublina. Tak więc, gdy następnym razem będziecie trzymali jakąś rzecz wykonaną ze złota, pamiętajcie o tym, że powstało ono w gigantycznych kosmicznych eksplozjach, które wyrzuciły w przestrzeń kosmiczną pierwiastki złota, które przez 4,5 miliarda lat ewolucji naszej planety czekały na to, aby ktoś je wydobył, obrobił, a następnie aby trafiły do Was.